Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ładny dzień dzisiaj. No, dzień ładny, pani ładna, ja ładny. No to może jakieś małe barabara.
Słucham?
No, barabara, szmegerege ten tego.
To ja chyba nie rozumiem.
No ale co, pani dziewica czy co?
Pan chyba żartuje.
Nie, zagajam tylko. No to jak, zadziałamy coś?
Proszę pana, ja z nieznajomymi nie działam.
Bogdan?
Barbara?
No to co, barabara, barbara?
Ale co pan myśli, że pan ma szansę?
Trzeba próbować. No to co? Skonsumujemy znajomość?
Wie pan co, ja musiałabym to chwilę przemyśleć.
Mhm. I co?
Wie pan co, ja chyba po prostu zrobię sobie taki bilans zysków i strat.
Mhm.
Inteligencja całkiem, nie? Nie? Nie. Ale wigor. Wigor, nie? Wigor ma. Dzikość w oczach na plus, nie?
No i jak tam bilans?
24 do 36. Niestety głowa mnie boli.
Słuchajcie, no. Słuchajcie, wczoraj było 14 do 69. Kurde, łapię formę.